Wicny świyntojōński cufal.
Ze tym deptanim do lasa, ze tym smyczyniym swojij freli, to trza tyż było dŏwać pozōr. Miołech ci taki fal ze jednym mojim kamratym Jorgym ôd Kafancyny, kery kejsik hań dŏwnij robiōł za szofera we Hajdukach, kery to jeszcze byli te zakłady koksochemiczne. No ale podle raje. Napoczło sie to wszysko ôd tego, iże go trefiōł na Wolce, kej żech wlazowoł do banki na Godula. Kulwitoł ci sie ôn bōł, szoł choćby niy na swojich szłapach. No ale wlŏz do sztrasynbanki, sztopnōł ci tak we winklu i styrcy. Co je los, Jorg? Szłapa ci przyklakło, prasknōłeś sie we kostyry abo co, iże tak chrōmosz, kuśtykosz, pytōm sie go. A gymba mu sie krziwi, choby po zymbiskach narytoł. Niy, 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 niy mōm, ino na szłapie plynckyrz, choby przedwojynnŏ piōntka, padŏ mi ôn na to. No to trza go wyżnōńć i bydzie pokōj. Padŏsz wyżnōńć? Ino kaj? Przeca niy pōjda ś nim do dochtora Ojgyna Kapka, bo mie wyciepnie, tropiōł sie Jorg. Jeszcze barzij sie krziwi. Sto pierōnōw, abyś sie zesroł sztacheldratym, wrzesknōł ci ôrŏz Jorg na jednego policajta. Tyn gizd mi na hinerauga nastōmpiōł. Co sie niyskorzij dzioło, jak gorko sie blank we bance zrobiło, to już przeca możecie sie forsztelować. Wyleźli my ze tyj banki, a na Jorga to gawclić na isto niy szło. Chop postawny, herski i kej ino go fto tyknōł we ta szłapa, zarŏzki mōg bez pysk nachytać. I tak ci bank bamōntny kamrat gŏdŏ tak: Ojgyn, pokŏż kaj, idymy te hineraugi, te kurzi ślypia wyżnōńć. Ino kaj? No to go zakludziōł do takij jednyj gryfnyj pedikurzystki, no taki ci fest macherki ôd platfusōw, blazōw i plynckyrzy. Tam mu wyżła tyn srogi kurzi ślyp i padŏ, coby pokŏzoł drugŏ szłapa. A ôn ci sie naprził i niy doł sie drugij fuzekle ściepnōńć. Niy i już. Tuplikowali my mu, iże kej jedna szłapa mŏ już do porzōndku, to i ta drugŏ może mu ta frela zrychtować. A ôn niy i szlus. Toż my wyleźli ôd nij i jŏ sie już zaś go pytōm, po jakimu ôn niy chcioł tyj drugij szłapy pokŏzać. Ano wiysz, Ojgyn, bo jŏ mōm ta szłapa blank corno, zmazano. Jezderkusie, coś ty ôgupioł, <laughs> coś ty za ôchynto. To ty ino jedna szłapa myjesz, a drugŏ co, na drugi bez tydziyń? Niy, to niy tak, Ojgyn. Jŏ ino mōm ta szłapa zetery. Jak to zetery? Kajś to wlŏz, kajś to wdep? No i napocznōł mi ôsprawiać, jak to było. Jak już gŏdoł, Jorg robiōł we piyrwyjszych Hajdukach, a iże już ci to wszysko pomaluśku sam zawiyrali, nikej we cołkim Chorzowie, ino jedyn taki biznesmen, kery mioł pora betkōw do stracyniŏ, chcioł tam coś sie ôd nich lajsnōńć, coś ich sprawić. No ale musioł mieć i plac, i stawiyni wypucowane, wyglancowane, bo inakszyj by tego niy szło skalić. No to już wszyjske rojmowali tam festelnie i tyn cołki maras trza było musowo kajsik wykludzić. Jeździōł ci ôn, tyn mōj kamrat, takōm kipōm i tyn cołki maras, tyn maras, tyn flap ze Hajduk ściepowoł ździebko za Niedźwiedzińcym, ale już we Kochlowickim lesie. A że szoł świynty Jōn i Jorg Smōwiōł sie ci ze jednōm takōm jungferōm, co pōjdōm we ta nocka świyntojōńska do lasa posznupać za tym paprocianym kwiŏtkym. No i niy ino. I wiysz, Ojgyn, kech ci jōm już dostoł na trowniol, bez szatu, no tak jak ci jōm sōm Pōnbōczek stworzōł, to żech ci cołkōm, cołkōm raciōm wdep do marasu. Do marasu. Jŏ sie tak ino medykowoł, a to była tera, kerōch wykludziōł ze tych hajdōw na mojij kipie. Bajoł mi Jorka, że mu płacki lecōm. I coby było jeszcze, Ojgyn, maszkytnij, ôna ci cołke szaty, cołki klajd, cołkŏ garnitura, cołke prŏdło tyż smarasiła, choby nieboski stworzyni. No i terŏzki już miarkujesz, po jakymu jŏ niy mōg tyj drugij fuzekli ściepnōńć. Ojgyn z Pniokōw.